Bączki na szlaku witają. Dzisiaj w planach idziemy na Trzy Kopce Wiślańskie. No, my ruszamy z Przełęczy Salmopolskiej. No tam jest kilka szlaków, którymi można wejść. A nam po prostu było bliżej z przełęczy wejść. No idziemy z przełęczy żółtym szlakiem. No tutaj jest kawałek właśnie szlaku, idzie przez ulicę. Trzeba przejść. Chyba niecałe 2 godzinki, jak dobrze pamiętam, żółtym szlakiem jest. No idziemy. Śniegu tutaj trochę jest. Myśmy trochę samochód sobie zostawiliśmy tutaj trochę blisko ulicy z tej strony, nie na tak na samej przełęczy, bo tam po prostu miejsca już nie było. Jest strasznie dużo ludzi przyjechało na narty. No a dzisiaj niedziela. No i po prostu nie ma miejsca, żeby tam zaparkować. Musieliśmy kawałek zjechać na dół. No i tam zostawiliśmy sobie samochód. No i idziemy. Idziemy sobie. Szlak nie jest jakoś strasznie wyślizgany. Także fajnie się idzie. No, takie choinki. No trochę tutaj śniegu, bo u nas to już w ogóle nie ma śniegu. No i tak. Idziemy sobie. Idziemy sobie. Doszliśmy do pierwszego punktu rozwidlenia. Na Trzy Kopce mamy jeszcze 45 minut. Tak, Julko? Julian! A, zobaczył się w bok. No to jeszcze kawałek. No trochę śniegu jest, bialutko. Idziemy sobie. Julianka widać tam z tyłu. Ciekawe. Idziemy.
Julek, gdzie jesteś?
<laughs> Julek, gdzie jesteś? Co za pytanie? Gdzie jest nasz Julek? Idziemy. My jesteśmy na Wierch Gościejów. Idziemy dalej. Czarnym szlakiem, aha. Przecież ten czarny chyba szlak z Wisły. No. Nowa osada. Godzina. Sobie idziemy tędy.
Tutaj mamy taki widok. No i szlak też trochę tutaj idzie koło domów. Są domy. Gdzie? Aha, faktycznie. No. Ale blisko stąd. Tylko pod górkę trzeba wejść. No. A, pieski idą. No i doszliśmy. Mamy przed sobą telesforówkę. No jesteśmy. Samochód słynny jest tam. Później jeszcze tam podejdę, zrobię zdjęcie. Teraz idziemy tutaj. Aha, to tylko sprzedają przez okienko. No nie, można wejść do środka. Tylko nie wiem, czy z psami. No i mamy słynny samochodzik. Tak wygląda. W środku jest stolik. I ławeczki są. Do środka nie można wchodzić, do telesforówki, ale tam, gdzie jest toaleta, jest po prostu cieplej. Z drugiej strony można sobie wejść i tam jest dużo cieplej niż tutaj z tej strony. Bo tam jest takie zadaszenie, niby gdzie można tam wejść. No, ale tam, gdzie jest toaleta, jest cieplej. Tak to wygląda. O, widok na Skrzyczne. Skrzyczne widać. Pokaż Julka. Julek. Julia. Obróć się, Marcin.
Halo, halo, jesteśmy, tak, Julianku? Dobra. Będziemy schodzić tą samą drogą na dół, co przyszliśmy. Do Przełęczy Salmopolskiej. Wracamy tą samą drogą, co przyszliśmy, czyli żółtym szlakiem do Przełęczy. No, droga jakoś trudna nie jest, nie jest ciężki ten szlak. Chyba z powrotem więcej jest przewyższenia do góry. Teraz chyba więcej będziemy mieli pod górkę niż pierwszą stronę. Ale trasa fajna. No i wracamy. Do Przełęczy stąd mamy 45 minut. Julianek nam zasnął. Maksio, chodź. Idziemy. No teraz zostało nam ostatnie takie wzniesienie do góry. Chyba najbardziej strome tutaj. No i będziemy dochodzić do ulicy. Bo szlak przebiega trochę przez ulicę. No a mam przy ulicy tam samochód już zostawiony. Także jest to już ostatni filmik. Wycieczka fajna. Szlak nie jest trudny, nie ma jakoś tak strasznie dużo przewyższenia. No już prawie dochodzimy. Julek nam zasnął. No, to było wszystko. Dziękuję za uwagę. Cześć.